Witam Was w odcinku, w którym przedstawię Wam wszystkie moje figurki Angry Birds Star Wars. Spróbuję w tym filmiku mówić wyraźniej, bo w poprzednim miałem taki mały fail właśnie i mam tutaj na myśli taki fail ze względów po prostu dźwiękowych i próbuję teraz mówić wyraźnie, nie za szybko, po prostu wyraźnie. A więc zacznę od przedstawiania e, figurka Jody. Jest ono ze, ze zestawu Jedi kontra Sith. I no, tak się prezentuje. Kolejna figurka jest to <clears throat> Qui-Gon Jinn, czy jakoś tak się to czyta. Nie wiem, w ogóle, bo jest, ja po prostu nie znam tej figurki. Jakkolwiek dobrze, ani źle. Kolejna jest e, chyba albo Anakin Skywalker Padawan, albo Jedi. Tak, albo Padawan, albo Jedi. Nie wiem, nie pamiętam, ale bardziej bym obstawiał Padawana. Nieważne, prezentuje się ona w ten sposób. Tak, fajna. <clears throat> Kolejna figurka to jest Obi-Wan Kenobi. Bardzo ciekawa postać. Zapomniałem wspomnieć. To ta postać i ta postać są też z zestawu Sithowie kontra Jedi. On akurat był już w zestawie takim z dwoma postaciami razem z nim, ale to już inna historia. Teraz przechodzimy już tą, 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 na złą stronę mocy. Czekaj, pamiętam, żeby mówić wyraźnie. E, pierwsza postać to generał Grievous. Z czterema mieczami. Bardzo fajny w ogóle pomysł na taką postać. Bo nie jest jakby taka byle jaka. Kolejna postać. O, a, on też jest z zestawu Sithowie kontra Jedi. W ogóle oni dwaj też. E, kolejna postać jest to po prostu klon, zły, zła postać. Jak mówiłem, on był razem z Obi-Wanem. Kolejna to jest Darth Maul. Już taka bardziej mroczna i no nie wiem, jak to powiedzieć, bardziej z taką większą historią, ale nieważne. Właściwie i tak się niezbyt znam tak na Star Warsach, za co wybaczcie mi, że niewiele o tych mówię. No i już ostatnia postać ze złej strony mocy. Nie pamiętam właśnie, jak dokładnie się to nazywała ta postać, ale chyba Darth Russell. Hmm. Czy jakoś imperator? Nie wiem, po prostu nie wiem. Nie wiem, nie pamiętam, czy jak coś tak. Film dość krótki, ale chciałem też coś tak już w miarę na szybko nagrać, żeby po prostu mieć materiał. Pa, pa.